Laudetur. Dzisiaj opowiem Państwu o badaniach i rezultatach badań, które moim zdaniem są absolutną rewolucją i pozwalają tak naprawdę dużo powiedzieć o filozoficznym problemie nurtującym nas od zawsze. Zawsze stawiano pytanie stosunek duch do ciała i mózgu do umysłu. I teraz tak, w klasycznej filozofii rozwiązywano to czysto jakościowo. Jeden sądził tak, drugi tak. Częsty był dualizm. No dualizm typowy dla chrześcijaństwa. Jest jakaś dusza kompletnie niezależna od ciała, będąca jego formą według Tomasza. Teraz spójrzcie. Wszystko się zmienia już za sprawą Broki i Wernickego w XIX wieku. Odkrycie ośrodków mowy, czyli stwierdzenie, uszkodzenie pewnych ośrodków korowych w lewej półkuli osób praworęcznych powoduje utratę aktywnej albo biernej mowy, rozumienie przemówienia. Ostatecznie naukową neuropsychologię stworzył niejaki Aleksander Łuria, Rosjanin obserwujący różne uszkodzenia mózgu powojenne. Dziś dzięki technologii najpierw EEG, potem też rezonansu tomografii pozytonowej, tworzymy na tyle dokładne mapy mózgu, że wiemy dokładnie, jakie neurony, jakie ośrodki za co odpowiadają. Zauważcie, jeśli je zniszczymy, znika dany proces psychiczny. Ale teraz najnowsze badania sprzed dni. Wyniki opublikowane przez Willetta i Belliera ze Stanforda i Berkeley. Tu mamy świetny artykuł Łukasza Kwiatka w Tygodniku Powszechnym. Jesteśmy w stanie bezpośrednio odczytywać myśli, czyli proces czysto neurobiologiczny, konkretne fale, konkretne prądy mózgowe pozwoliły nam zrekonstruować kogoś, kto w myśli sobie nucił Another Brick in the Wall. Sprawdźcie to, jeżeli mi nie wierzycie, w dobrej literaturze. No, nawet w internecie. Osoba, która nuci sobie w myśli Another Brick in the Wall w Pink Floyd, jest maszyna i jest w stanie konkretne różnice potencjałów, konkretne prądy mózgowe przełożyć na utwór w sposób prawie bezbłędny. Co więcej, te badania, o których mówię, tu już jesteśmy na poziomie, w którym konkretne myśli są przyporządkowane do myśli, obrazy, intencje, do pewnych prądów. Ale co to znaczy, słuchajcie? Nie ma żadnej duszy, nie ma żadnej świadomości substancjalnej odrębnej od mózgu. Istnieje mózg, cudowny, najbardziej skomplikowany obiekt w znanym nam wszechświecie, świadomość, która wyłania się z pewnych procesów tak naprawdę fizykochemicznych, bo to są procesy fizykochemiczne związane z przepływem prądów elektrycznych między synapsami przy użyciu tak zwanych przekaźników. Jeżeli doszliśmy do tego momentu, to przecież to detronizuje sensowność jakichkolwiek religii. Przecież mogę wam zawsze udowodnić, uszkodzenie konkretnego neuronu, uszkodzenie konkretnego obszaru sprawi, że wypadną w całości dane funkcje psychiczne, czy to intelektualne, czy emocjonalne, jakiekolwiek świadomościowe, czy samoświadomościowe. Jeśli teraz, słuchajcie, jesteśmy na poziomie, w którym konkretnym przepływom prądów elektrycznych między konkretnymi neuronami jesteśmy w stanie przyporządkować myśl, obraz, intencję, muzykę. Przecież my jesteśmy o krok od tego, że interfejsy będą bezpośrednio Interfejsami z mózgami, że maszyna będzie się mogła, komputer łączyć bezpośrednio z mózgiem, bez pośrednictwa żadnego czytania z warg, oczu, etc. Tak, substancjalny jest mózg. On jest nośnikiem układ nerwowy, OUN, jakiejkolwiek świadomości, a więc nauka, nie czysta filozofia czy teologia, rozstrzyga stary, odwieczny problem mózg a umysł, świadomość a ciało. Tak, niestety, substancjalne jest jedynie ciało. Substancjalny jest nasz mózg. Czym jest świadomość? Penrose mówi, że jest emergentna w stosunku do bardzo skomplikowanych struktur materialnych, czyli mówi, że nie wiem, jak to powiedzieć. Ona nie jest substancjalna. Przestanie istnieć mózg, przestanie istnieć niestety świadomość i samoświadomość. A teraz spójrzcie, jak to się ma do pojęcia wolnej woli. Jeszcze Kant uważał, że sprawca przestępstwa musi być bardzo surowo karany. Klasyczna szkoła karnistyki. Przecież ma wolną wolę, świadomie decyduje, co zrobi, wybiera świadomie złe. Przecież w obliczu tego to wszystko G prawda. Jeżeli założymy mechanikę klasyczną i klasyczną elektrodynamikę do naszych prądów mózgowych, no to stan poprzedni determinuje stan przyszły. Nie mamy żadnej wolnej woli. Żadnej. Na szczęście przyszła mechanika kwantowa z pewnym indeterminizmem co do konkretnego położenia cząstek, niemożliwości wyznaczenia położenia, no determinizmem dotyczącym funkcji falowych, czyli prawdopodobieństwa ich znalezienia. Nasza wolna wola okazuje się totalną fikcją. Jeśli świadomość jest rezultatem procesów fizykochemicznych, to one są zawsze w jakiejś mierze zdeterminowane. To znaczy stan poprzedni określa stan przyszły. No po prostu kto zna trochę Newtona, wie, że w pełni określa. Kto zna dzisiejszy stan, w znacznej części określa. Czyli zostaliśmy totalnie zdetronizowani. I w zakresie czystej duszy obecnej w naszym ciele, i w zakresie świadomości, i w pełni wolnej woli, kiedy rzeczywiście dokonujemy wyborów między złym a dobrym. Zwróćcie uwagę, że to wpływa też na rozumienie prawa karnego. Ono nie tyle ma karać za popełnione czyny, jeżeli zakładamy, że nie ma w pełni wolnej woli, co raczej wychowywać, resocjalizować, sprawić, kuźwa, przepraszam, ale prostaczkami jesteśmy, żeby nam było lepiej w społeczeństwie, wszystkim społeczeństwu było lepiej z nami. I to tylko tyle. Rozwiało się to wszystko, co też decydowało o jakiejś takiej klasycznej wizji jeszcze od Platona po, uwaga, Platona recypowanego przez chrześcijaństwo, ostrego dualizmu, dusza, świadomość, wolna wola, umysł i ciało, te drugie należące do gorszej części. Wiecie co? Mi jest łatwiej. Bo jakkolwiek wiem, że moje ja jest śmiertelne w tej sytuacji, bo mózg jest śmiertelny, to przynajmniej wiem jedno. Ponieważ grzebiąc się w materii, bawiąc się fizyką i matematyką, widzę ostatecznie, że materia, a zatem i mój mózg nie jest w pełni materialny, na końcu mi się rozmywa w abstrakcyjne, matematyczne, ale całkowicie realne byty platońskie, to widzę tak. Ta materia z jednej strony jest duchowa, a w tej sytuacji nie ma takiej ostrej sprzeczności, że jestem tylko materią, czyli jestem niczym. Taki platoński monizm jest najbardziej komfortowy intelektualnie. Ale powtarzam, Wyników tych badań nie można przecenić. One prowadzą do sytuacji, kiedy już bardzo niedługo będziemy mogli bezpośrednią myślą, to może być 10 lat, myślą kontaktować się z maszynami, z komputerami, bez pośrednictwa żadnych ruchów warg, etc. Po prostu będzie izomorficzne odwzorowanie struktur mózgowych i konkretnych prądów elektrycznych zapisywanych jako pewne fale EEG i konkretnych myśli, intencji i obrazów. A więc tak. Jesteśmy w zakresie kwestii świadomościowych mózgami. Cudem wszechświata. Mózg nie jest świadomością, ale nie odpowiemy na pytanie, czym świadomość intelektualna jest. Inteligentny facet, który uczył mnie filozofii, kiedy byłem studentem filozofii na UW, pan Niecikowski, powiedział kiedyś, że próba zdefiniowania świadomości jest to akt, który ma sobie klasyczną definicją, przypomina próbę barona Münchhausena wyciągnięcia się z bagna za własne włosy. I w tym tkwi też trochę tragizm naszego losu, ale też i ta nasza niezbywalna godność, która, mówię, w rzeczywistości wcale nie wynika z wolnej woli, tylko ze świadomości naszego położenia i samoświadomości naszego położenia, bo jesteśmy jedyną częścią przyrody, tak, która jest świadoma swojego takiego właśnie położenia. Mojej ulubionej metafory Syzyfa, pchającego swój kamień pod koniec, a kamień mu się i tak wymsknie, choćby doszedł najwyżej w zakresie postępów w naukach empirycznych i innych. Ramen.